Ciao a tutti, cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku poznamy rodzajniki określone w pigułce. A ja jestem Monika z Keep Italian i zapraszam Cię na ten odcinek. A więc, co to jest rodzajnik i jaka jest jego funkcja? Generalnie zadaniem rodzajnika jest informowanie o rodzaju i liczbie rzeczownika. Określa również, czy dany rzeczownik, o którym jest mowa, znany jest rozmówcy. W języku włoskim wyróżniamy tylko rodzaj męski albo żeński. Najpierw zaczniemy od rodzaju żeńskiego. Rodzajnik e, la występuje przed rzeczownikami, które zaczynają się na spółgłoskę. Natomiast rodzajnik el z apostrofem zaczynają, yy, zaczynają się, występują przed rzeczownikami zaczynającymi się na samogłoskę. I na przykład oprócz tego la i el z apostrofem w liczbie mnogiej przybiera formę le. I wtedy na przykład powiemy la casa, czyli dom, le case, czyli domy, albo la camera, pokój, le camere, pokoje. E, teraz może jakieś słowo zaczynające się na samogłoskę, czyli l'amica, przyjaciółka, znajoma, le amiche, przyjaciółki, znajome. Jak zauważycie, większość rzeczowników rodzaju żeńskiego kończy się na literę A w liczbie pojedynczej, natomiast w liczbie mnogiej ma końcówkę E. Ok? Oczywiście są też wyjątki, ale do nich dojdziemy po kolei. Czyli reasumując, rodzaj żeński, rzeczowniki, e, rzeczowniki, rodzaj żeński, rodzajniki określone. La i el z apostrofem w liczbie pojedynczej, w liczbie mnogiej będzie le. A teraz przejdziemy do rodzaju męskiego. Rodzajnik il występuje przed rzeczownikami e, zaczynającymi się na spółgłoskę, czyli na przykład il ragazzo. Rodzajnik el z apostrofem występuje przed rzeczownikami zaczynającymi się na samogłoskę. Oraz mamy trzeci rodzajnik rodzaju męskiego i jest to lo. Lo występuje przed rzeczownikami zaczynającymi się na S plus spółgłoska, X, E, Y, Z, G, N, czyli ten dźwięk w języku włoskim N, P plus N, P plus S lub J plus samogłoska. Jak zauważycie, mamy il ragazzo, czyli chłopak, chłopczyk i ragazzi. Ok? L'amico, przyjaciel, znajomy.
Gli amici. Lo studente, gli studenti. I jak zauważycie, um, wtedy kiedy mamy rodzajnik w liczbie pojedynczej il, to w liczbie mnogiej przybiera formę i, tak? Il ragazzo i ragazzi. Natomiast oba rodzajniki L z apostrofem i L O w liczbie mnogiej przybierają formę li, ok? Czyli mamy l'amico, gli amici, lo studente, gli studenti. Oczywiście, jak zauważyliście, e, słowa, czyli rzeczowniki w, w liczbie pojedynczej mają końcówkę o, w liczbie mnogiej przybierają końcówkę i. Ok? Natomiast oczywiście są też wyjątki. Jest kilka słów rodzaju męskiego, które mimo że um, mają końcówkę a słowa, to będą rodzaju męskiego, nie będą rodzaju żeńskiego. I takim słowem będzie il problema, tak, czyli problem, il pigiama, czyli piżama i wiele, wiele innych. Jak Wam przychodzi do głowy jeszcze inne i znacie inne, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Oraz kolejną rzeczą taką ważną, że e, mamy też rzeczowniki kończące się na literę E w liczbie pojedynczej, natomiast w liczbie mnogiej przybierają końcówkę i. I mogą to być rzeczowniki rodzaju żeńskiego lub rodzaju męskiego. Nie ma tutaj reguły, przynajmniej ja takiej nie znam, jeżeli znacie, to podzielcie się. Natomiast większość takich rzeczowników trzeba się po prostu nauczyć na pamięć. I na przykład z takich e, rzeczowników będzie il cane, czyli pies, mamy końcówkę e i jest to rodzaj męski. W liczbie, w liczbie mnogiej będzie to i cani. Mamy również słowo la chiave i tu jest końcówka w rzeczowniku e, ale to już jest rodzajnik e, żeński. I jest to klucz. W liczbie mnogiej będzie le chiavi. Możemy mieć też il bicchiere, czyli szklanka, kieliszek i bicchieri. I wiele, wiele innych. Jeżeli znacie inne słowa, to podzielcie się z nami. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Tak jak wspominałam, jeżeli chcesz, to w komentarzu napisz kilka słów, które znasz i chciałbyś się z nami albo chciałabyś się z nami podzielić. Alla prossima, grazie, ciao ciao. Rodzajnik L z apostrofem występuje przed rzeczownikami kończącymi, zaczynającymi. To natomiast mamy też słowo la chiave, czyli q, klucz, <laughs> czyli